Cześć, zapraszam Was dzisiaj na kolejny, pierwszy wywiad w 2024 roku z cyklu Ambitne Historie. I dzisiaj ze mną kobieta, moja największa i pierwsza inspiracja życiowa. Osoba, która nauczyła mnie odwagi, by iść po swoje. I mimo, że mówi o sobie, że jest prostą kobietą ze wsi, to ja wiem, że to właśnie jest w niej najpiękniejsze. Życzliwość, prostota i niesamowita siła. Zapraszam Was na wywiad z moją mamą. No więc moja mama. Ona za bardzo nie wie, co tu się będzie działo. Ja też nie wiem, w jakim kierunku pójdzie ta rozmowa. A pierwszy raz stresuję się tak trochę inaczej niż zawsze podczas wywiadu. I słuchajcie, chcieliśmy dzisiaj porozmawiać trochę o zmianie, o tym dać trochę wiatru w żagle z początkiem roku, głównie kobietom, ale nie tylko, na temat tego, że w każdym wieku, w każdej sytuacji w życiu można dokonać zmiany i można być gotowym na tą zmianę. I ja chciałam zacząć od tego i zadać Ci pytanie na temat, jakby zaczynając od początku. Ja pamiętam, że na każdym etapie mojego życia, czy to była kwestia chęci pójść do jakiejś szkoły, pracy, zmiany pracy, kiedy rzucałam pracę w banku, wszyscy mówili mi, Jezus, nie, nie, nie. To moja mama mówiła, jeśli tak czujesz, to zrób to. I ja zastanawiam się, dlaczego tak mówiłaś, czy to było tak, że myślałaś, że czy się właśnie bałaś tego, ale nie mówiłaś tego? Dlaczego pozwalałaś na tą zmianę? No bo jednak wiele osób motywuje swoje dzieci, nie chce, żeby popełniały błędy na przykład.
To znaczy, ja uważam, że popełnianie błędów jest dobre, bo na błędach, najlepiej na swoich błędach człowiek się uczy. A pozwalałam na takie zmiany, może dlatego, że ja uważam, że każdy musi próbować czegoś, bo dopóki nie spróbuje, to nie będzie wiedział, czy mu to odpowiada, czy chce to robić. Wierzyłam, że w końcu znajdzie, czy ty, czy Tobiasz, że znajdziecie swoją drogę życia, swoją pracę, swoją jakąś pasję. A w międzyczasie też miałam takie poczucie, że jest taka stabilizacja, że ja jestem tą stabilizacją dla Was. Jeżeli Wam się nie powiedzie i w pewnym momencie coś pójdzie nie tak, nie będziecie mieć pracy, czy z czego żyć na daną chwilę, że ja będę tą stabilizacją taką, że Wy będziecie czuć się pewnie w tym momencie takiego załamania.
Okej. No tak, i tak faktycznie było, a z drugiej strony u nas w domu chyba najczęściej pojawiającym się hasłem było to, że Lepiej czegoś spróbować i żałować, że się spróbowało, niż że się nie spróbowało, no bo właściwie co może się potoczyć źle, tak? Zawsze można wrócić do tego punktu, w którym się było i my w życiu podjęliśmy tyle różnych ryzykownych decyzji, która właściwie zawsze była na plus. Tak mi się wydaje, jak to z Twojej perspektywy wygląda.
No, w moim przypadku muszę powiedzieć, że faktycznie jakąkolwiek decyzję bym nie podjęła, czy to była kwestia mieszkania, zmiany mieszkania, czy zmiany pracy, jakoś tak się układało do tej pory, że zawsze było na dobrze. Nawet jeżeli ten początek był trudny, to ja wiedziałam, że muszę przetrwać, nie wiem, miesiąc, 2 miesiące i że później dalej już wszystko będzie dobrze. No i tak faktycznie było.
Tak. To życie zawodowe wiadomo, że się łączy z prywatnym życiem. To są sfery, które są nieodłączne jakimś naszym elementem w życiu. Ty w swoim życiu wykonywałaś różne zawody, pracowałaś w Polsce, za granicą, różne wyzwania przed Tobą były, ale zaczynałaś, właściwie skończyłaś szkołę i można powiedzieć, że skończyłaś zawód, miałaś zawód krawcowej.
No tak.
Dlaczego nie poszłaś w to dalej? Jak to się stało, że skończyłaś tą szkołę <laughs> i właściwie nic w tym kierunku nie zrobiłaś, tylko robiłaś inne rzeczy?
Bo to się skończyło, zanim się zaczęło.
Tak.
Ja do tej szkoły poszłam nie z własnego wyboru, tylko bardziej dlatego, że moi rodzice tak pokierowali. Nie chcieli, żebym poszła do liceum, bo potem nie było żadnego zawodu, nie byłoby pracy. No tak zostałam pokierowana przez rodziców. Nie powiem, bo lata szkolne wspominam bardzo dobrze. Mam kilka przyjaciółek, które zostały do tej pory ze mną. No ale to nie był zawód, który ja lubiłam. Ja byłam najlepszą uczennicą w klasie, ale co do praktyki zawodu, no niestety nie byłam tą najgorszą, no ale byłam którąś z kolei.
Ale to był wtedy zawód, który był modny i dobrze płatny, prawda?
Tak, wtedy, tak, tak, tak.
Dlatego tak Cię pokierowano. Różnica jest taka, że Ty nas nigdy, czyli mając to doświadczenie, że rodzice Cię wymusili trochę na Tobie, no to Ty na nas znowu nie wymuszałaś żadnej szkoły, tak naprawdę.
No tak.
Chciałaś, żebyśmy się uczyli, ale to też szli gdzieś tam dalej, ale też nie było tak, że musimy, bo wiedzieliśmy, że są takie czasy, że i po zawodówce można fajnie żyć, pracować. Ale czy były takie zawody, które na przykład chciałaś gdzieś w głębi ducha, żebyśmy wykonywali, ale nas nigdy na przykład w to nie pokierowałaś, no bo nie chciałaś, żebyśmy później mieli pretensje na przykład do Ciebie?
Nie.
Nie. Wiele osób, które chce dokonać zmiany, i to są często nasi klienci, którzy otwierają nowe marki, rzucają etaty i tak dalej, Jedyne, co ich blokuje, to właśnie to, że nie wiedzą, jakie będzie to jutro, tym bardziej w dzisiejszych czasach, i boją się. My zmienialiśmy kilkukrotnie miejsce zamieszkania, tak jak wspomniałam, zmieniałaś pracę. Można powiedzieć, że o 180 stopni to się zmieniało. Czy miałaś w sobie lęk? A jeżeli miałaś, to co robiłaś, żeby on Cię nie paraliżował?
<laughs> Czy miałam lęk? No oczywiście, że jakiś tam lęk gdzieś w głębi duszy miałam, ale ja po prostu go zabijałam tą myślą, że będzie dobrze. Że będzie dobrze, trzeba zacisnąć zęby, odczekać te najgorsze pierwsze tygodnie i że będzie okej. A jeżeli nie będzie okej, przekonam się, że nie jest okej, to będę szukała czegoś innego.
A co było takie jakby, no co było w tym najgorsze?
Zwyczajnie.
Na tym początku, kiedy już się tej zmiany dokona? Co jest najgorsze? Oprócz właśnie tego lęku, pokonania tego lęku, nowej sytuacji.
Czy ja wiem?
Czy to kwestia tego, że właśnie, nie wiem, finanse się zmieniają, nie wiadomo, co nas czeka, czy kwestia przyzwyczajenia się do nowej sytuacji?
No kwestia finansów na pewno też, bo każdą pracę, którą zmieniałam, to jednak te finanse były lepsze. Nie wiem tak naprawdę. Ja po prostu
Czyli to jest trochę tak, że nie myślałaś o tym i szłaś.
staram się za dużo nie myśleć właśnie o tym, tylko po prostu czekać na rezultat.
W ostatnich 3 latach można powiedzieć, że na świecie była jedna wielka rewolucja, ale Ty w swoim życiu już po wypuszczeniu dzieci z gniazda, <laughs> można powiedzieć, zrobiłaś też małą rewolucję, bo przystąpiłaś do matury, zdałaś maturę, zrobiłaś kurs włoskiego i zdałaś go też bardzo dobrze. A w międzyczasie zmieniłaś, właściwie rzuciłaś pracę i zaczęłaś znowu pracę na swoim. I po co to wszystko? Co w tym momencie Cię napędza?
Nie wiem, ja lubię, jak coś się dzieje, jak są zmiany jakieś, bo ja lubię zmiany. Nie boję się zmian miejsca zamieszkania, bo to się za bardzo z niczym nie wiąże, tylko z miejscem jakby. Ale zmiany pracy tak, bo już wtedy się to wiąże z pieniędzmi. No ja lubię zmiany, no, lubię, jak coś jest innego, nie lubię takiej rutyny, dlatego też właśnie co kilka lat zmieniam tą pracę, bo jak widzę, że już nic w tym miejscu nie mogę więcej osiągnąć, nie mogę nic zrobić więcej, to zaczynam się nudzić.
No właśnie, czyli słuchajcie, to jest też dla Was taka informacja, że te zmiany, ja też mam takie poczucie, że lubię te zmiany. <laughs> Widocznie no, wystałam to z mlekiem matki, <laughs> ale to jest też uzależniające.
Czyli taka, można powiedzieć, że trochę adrenalina, ale jeżeli dokonujesz tej zmiany, ale z takiego poziomu, że wiesz, że ta zmiana jest dobra dla Ciebie, ona nie musi być dobra dla innych, ale działamy z tej podświadomości, z tego miejsca, że ona jest dobra dla nas, też jako matka bardzo często. Wśród naszych klientów mamy matki, które chcą dokonać zmiany, ale myślą o dzieciach. To jest często zmiana zawodowa, prywatna, to się bardzo często wiąże, ale ta zmiana właśnie musi wyjść z takiej perspektywy, że to ma być lepsze dla nas. I jeżeli my się nie stresujemy, dokonujemy tej zmiany, to otoczenie wokół też to łatwiej jest mu to zaakceptować. A powiedz już tak na koniec, bo często słuchają nas osoby, które chcą dokonać właśnie jakiejś zmiany życiowej, zawodowej, no ale właśnie się boją. A jeżeli miałabyś taką osobę przed sobą, która widzi, że jak o czymś mówi, o jakimś projekcie, to jest pełna energii, pasji, widać, że jej ciało chce to zrobić, ale właśnie głowa blokuje ją coś, blokuje ją strach, paraliżuje ją, to co byś jej powiedziała? Masz taki swój ulubiony cytat, słowo, jakąś historię, przykład.
No nie, nie mam. Ja po prostu zawsze tylko doradzam tak samo swoim jakimś koleżankom. Mnie to się wydaje, że po prostu nie będzie gorzej niż jest. A z drugiej strony, jeżeli będzie źle, no to zawsze można się cofnąć. Można robić coś innego.
Można się zatrzymać.
Ale trzeba spróbować, no bo później się będzie żałowało, na przykład, że się nie spróbowało. I to już będzie, powiedzmy, za późno.
Mhm. No tak, czasem druga taka okazja się nam może nie ukazać, albo zmieni się czas, możliwości i to nie będzie już do tego powrotu.
A czas ucieka. No właśnie.
Więc razem z Beatą zapraszamy Was do dokonywania zmian, do pokonywania swoich barier.
Zmian. Oczywiście.
Życzymy odwagi do tego, by podejmować te decyzje z poziomu serca swojego.
Tak, i trzeba, ważne to też jest, żeby mieć takie osoby, trzymać się takich osób, które wspierają, które nie mówią, nie rób, nie uda ci się, tylko trzeba się trzymać osób, które nas ciągną w górę.
Dokładnie. Dzięki.